Witam Państwa. W odcinku 21 pan Marek Tomasz Chodorowski, autor głośnej publikacji Bestia Cywilizacja nad przepaścią, stwierdził, że zabrakło w wieku XVI czynnika najważniejszego dla trzeciej drogi, jaką powinna była wskazać światu Rzeczpospolita obojga narodów. Rzetelnej, pełnej, wielokrotnie zweryfikowanej informacji. Następnie dodał, że taki stan utrzymuje się do dzisiaj, to znaczy przez 450 lat. Zapraszam do obejrzenia 22 odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Tropy Bestii. Panie Marku, co to znaczy, że likwidacja Rzeczpospolitej zajęła koordynatorom z Londynu 150 lat?
Przypominało to konsumpcję potężnego słonia. Pierwsze, mocniejsze dźgnięcia odnotowaliśmy tuż po roku 1648, ale ostatnie kawałeczki polskiego imperium konsumowano dopiero po roku 1795.
To dlaczego w takim razie ten słoń w roku 1918 jakoś cudownie ożył?
Trochę cud, bardziej siła przetrwania i patriotyzmu XIX-wiecznych polskich elit. No i to należy też podkreślić, że nieistniejąca na mapie Polska posiadała w wieku XIX niezwykłe elity, co nie wynikało z przypadku.
W jakim sensie?
No, było to kolejne potwierdzenie tezy, że w wieku XVII, czyli 200 lat wcześniej, kraj nad Wisłą wyprzedzał cywilizacyjnie Europę, no i to o kilka długości.
To co z polskimi elitami w takim razie się stało, panie Marku?
Po roku 1920, czyli tuż po cudzie nad Wisłą, wrócono bardzo szybko do dawnego programu, czyli do destabilizacji, dezorganizacji, demoralizacji oraz grabienia.
I z jakim rezultatem?
Mieszanym. Z jednej strony druga RP była demoralizowana i grabiona, ale też z drugiej przygotowano na wszelki wypadek, czyli musiał być powód, żeby to przygotować, potężne uderzenie ostateczne, tym razem już z udziałem Stalina i Hitlera, no co więcej połączonych wspólnym celem.
Czy dwóch totalitarnych wodzów połączyła na koniec druga Rzeczpospolita?
No do roku 1941 zdecydowanie tak, znaczy dokładnie do 20 czerwca 1941, ale również to samo połączyła ze Stalinem i Hitlerem, to było to samo źródło największego finansowania, czyli tak zwane Wall Street, a dokładniej bestia przeniesiona 70 lat wcześniej do Stanów Zjednoczonych. W związku z tym cele realizowane przez jednego niemieckiego i drugiego rosyjskiego Führera, czy może nie rosyjskiego, sowieckiego Führera były wspólne.
Czyli jakie?
A współpraca, momentami ścisła współpraca tajnych służb i tajnych policji w wypadku Gestapo i NKWD przy likwidacji polskiej elity, polskich elit, ale też ścisła współpraca obydwu armii w przygotowaniach do napaści na II Rzeczpospolitą. No i przede wszystkim bardzo podobne, o ile nie identyczne programy zniewalania i unicestwiania milionów ludzi w obozach koncentracyjnych, czyli testy.
Jakie testy, panie Marku?
No, testy masowej depopulacji, testy zachowań ludzi w sytuacjach ekstremalnych i krytycznych, plus wiele innych prac zleconych, a zlecanych w sposób niejawny oczywiście, najściślej tajny przez branżę finansową i farmaceutyczną Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
A czy ma pan na to jakieś dowody, panie Marku?
No i tu powiem tylko, powiązania śledzone były w wielu publikacjach, może nawet w tej chwili w bardzo wielu. Stany Zjednoczone, i to jest taka oczywista obserwacja, zastanawiająco chętnie zaprosiły tuż po II wojnie światowej do współpracy naukowców niemieckich i to nie tylko w branży farmaceutycznej, rakietowej czy chemicznej.
Tylko że to wszystko miało miejsce dawno temu.
Gdy przyjrzymy się uważnie operacji globalnej zainicjowanej w roku 2020 przez służby specjalne Stanów Zjednoczonych, no to zauważymy, nazizm ani stalinizm z niektórych głów nie wyparował, ani depopulacja, ani eugenika, panie Billu Gates.
To ostatnie to chyba nie do mnie, mam nadzieję.
No, oczywiście, że nie. Zwróciłem się bezpośrednio do Billa Gatesa. Ten sam komunikat mógłby tak naprawdę objąć Klausa Schwaba, Harariego, Rothschildów, Rockefellerów i innych, których tego typu tematyka w dalszym ciągu kręci.
Dlaczego Józef Stalin zgodził się na utworzenie PRL-u?
Ponieważ nie miał ochoty Polaków pilnować ani tłumić kolejnych buntów. Wybrał, zresztą podobnie jak inni agresorzy wcześniej, demoralizację rozciągniętą w czasie. Mordowanie po zakończeniu II wojny światowej objęło wyłącznie polską elitę, a po roku 1945 już nieliczną.
Dlaczego wyrażono zgodę na utworzenie po roku 1989 tak zwanej trzeciej RP?
Z dokładnie tych samych powodów, jakie 44 lata wcześniej wybrał Józef Stalin, czyli ponownie chodziło o intensywną albo zintensyfikowaną demoralizację, chaos, o grabież.
Znaczy, panie Marku, nie wszyscy Polacy z panem się zgodzą. Niektórzy z obecnej sytuacji są naprawdę zadowoleni.
No tak, tylko że po roku 1989 w Polsce odbyła się klasyczna kolonizacja według założeń tak zwanego konsensusu waszyngtońskiego. Sprowadzała się do demoralizacji i grabieży przeprowadzanych w skali makro i to jeszcze według wzorów ustalanych, wielokrotnie ćwiczonych w bardzo wielu krajach. No, dzisiaj jeszcze nie wiemy, jak ten popis polskich grup kompradorskich, czy tych grup esbeckich poskładanej z agentury donosicielskiej, ale też ze zdemoralizowanej, bo w tym brali udział, ze zdemoralizowanej części służb amerykańskich. No, nie wiemy, jak to się skończy.
A w którym momencie Londyn poczuł, że zarządza już Europą?
Z przebiegu zdarzeń wynika, że moglibyśmy wskazać takie trzy daty. Po pierwsze, 30 stycznia 1649, czyli w momencie ścinania albo ścięcia Karola I Stuarta, no, do czego doszło na rozkaz Cromwella, ówczesnego dyktatora powstania w Anglii. Drugą taką datą mógłby być 29 maja 1660 roku, czyli data restauracji Karola II Stuarta i przywrócenia go na tron Anglii, co świadczyło o już takiej no, pełnej nonszalancji tych sił zarządzających Anglią. No, mogli sobie pozwolić swobodnie na przywrócenie Stuartów, ale no, chociażby z tego powodu, że już dosłownie za 20-30 lat pojawiła się możliwość zniesienia tychże samych Stuartów, to znaczy 11 grudnia 1688 roku, czyli moment odbierania władzy Jakubowi II Stuartowi przez angielski parlament. No i ta trzecia data była taka definitywna, oznaczała, że można już sobie pozwolić na otwartą na oczach całej Europy demonstrację, kto w Londynie tak naprawdę rządzi.
Co to znaczy?
To chociażby to, że kraje katolickie, na przykład Francja, znajdująca się, sąsiadująca Francja, dodajmy jeszcze, pilnująca, czy ta, która powinna pilnować sytuacji na Wyspach Brytyjskich, Francja znajdująca się pod rządami Ludwika XIV, czyli rzekomo u szczytu swojej potęgi, no, powinna była z bardzo wielu powodów protestować, ale tym razem, czyli w roku 1688, nic takiego nie nastąpiło.
A dlaczego?
A to dlatego, że władcy, monarchowie europejscy, rozumiejący głębszy sens tego, co w Anglii się stało i co w Anglii się dzieje, nie dysponowali już wówczas wystarczającą siłą, żeby cokolwiek w tej sprawie zrobić.
Jak się w związku z tym zachowali?
No, tak jak zachowują się politycy zachodni dzisiaj, czyli całkowicie biernie i udawali, że nie dostrzegli zdarzenia. Anglia znajdowała się wówczas już w specyficznym układzie władzy. Ci wszyscy, którzy powinni byli o tym wiedzieć, doskonale to wiedzieli. No i stąd brała się ta zastanawiająca europejska cisza.
Dlaczego podał pan trzy daty, a nie jedną?
No, celowo, dlatego że był to, czyli przejmowanie Wysp Brytyjskich, był to wieloletni proces, bardzo charakterystyczny dla działań bestii. Czyli taki wzór, czy taki schemat, najpierw terapia szokowa, następnie pojawia się zawsze udawany powrót do sytuacji pierwotnej, ale w zmienionych już warunkach. No i na koniec pojawia się ruch zamykający, czyli taki szach i mat. To ostatnie z podkreśleniem, że sytuacja jest już nieodwracalna.
A czy mógłby podać pan inny przykład tego typu działania?
Kolonizacja Ameryki Północnej, ale również zabójstwo Kennedy'ego, katastrofa smoleńska tak zwana, czy no przede wszystkim operacja socjotechniczna z lat 2020-2021.
Nie za bardzo rozumiem, panie Marku.
No to omówię choćby na ostatnim przykładzie. W pierwszej fazie, czyli w latach 2020-2022, obserwowaliśmy uderzenie szokowe. Aktualnie znajdujemy się w okresie, w którym udajemy, że nic się nie stało.
No i na czym to nasze udawanie polega?
Niby wszystko dzieje się normalnie, tylko że niemal każdy albo niemal każdy myślący wie i czuje, że jest zupełnie inaczej niż było przed rokiem 2020.
Jaki z tego wynika wniosek?
Przygotowano nas do zaakceptowania terapii szokowej z pierwszego okresu operacji. No i obecnie możemy się łudzić, że wszystko dzieje się tak, albo pozwala nam się podtrzymywać takie złudzenie, że wszystko dzieje się tak jak przed atakiem na społeczeństwo i że ruchu zamykającego nie będzie.
Znaczy rozumiem, że według pana jest inaczej.
No, w gruncie rzeczy, i to jest, może to jest podświadomość, taka podprogowa wiedza, czekamy już tylko na uderzenie końcowe. Dlatego, że psychologicznie zostaliśmy do takiego kończącego uderzenia przygotowani.
A na przykładzie katastrofy smoleńskiej, jakby to wyglądało?
No to możemy sobie przypomnieć pierwszy dzień tej tak zwanej katastrofy i pierwsze komunikaty spowodowały szok, niedowierzanie, smutek, ale też natychmiast, bo dosłownie po paru dniach odbył się rzekomy, no taki bardzo teatralny powrót do, nazwijmy to, normalności.
Dlaczego rzekome?
Dlatego, że nigdy już się nie dowiemy, co tak naprawdę 10 kwietnia 2010 roku się stało. Dokładnie taką decyzję za nas podjęto.
A w jaki sposób można społeczeństwu zakomunikować, że nigdy się nie dowie?
Najczęściej wykorzystuje się do tego dwie sprzeczne narracje.
Dlaczego sprzeczne?
Dlatego, że społeczeństwo, które no zetknie się z dwiema krańcowo sprzecznymi narracjami, zacznie się dzielić. Znaczy jedni ulegną narracji pierwszej, narracji A, bo przecież zrobili to Ruscy, drudzy alternatywnej, bo przecież Ruscy wszystko zbadali, żadnego zamachu nie było, miała miejsce wyłącznie losowa katastrofa, zdarza się.
Podczas operacji socjotechnicznej z lat 2020-2022 także pojawiły się dwie sprzeczne narracje, prawda?
No, dlatego należy uznać to za normę i za znak rozpoznawczy bestii, tej struktury dominującej.
W tych latach 2020-2022 jedni z radością pobiegli się zaszczepić, drudzy z obrzydzeniem owe tajemnicze zastrzyki odrzucili. No, społeczeństwo to jest taki charakterystyczny objaw, skonfrontowane z dwiema sprzecznymi narracjami, bardzo intensywnie kolportowanymi, zajmuje się wyłącznie sobą. No i w roku 2010 i w latach kolejnych było dokładnie to samo. To znaczy przykro było na taką ostentacyjną manipulację patrzeć.
O co chodziło z tego typu manipulacją po katastrofie smoleńskiej?
Wyłącznie o to, żeby społeczeństwo oswoiło się z faktem, że 96 osób z czołówki państwa może od tak sobie nagle zniknąć, a mimo to naród nie będzie dochodził tego, co zaszło. I no, to musimy wiedzieć. Był to bardzo ważny krok poprzedzający operację z roku 2020.